Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku. Jesteśmy bezpośrednią kontynuacją poprzedniego odcinka. Jest wieczór, nie było dzisiaj żadnego klienta. Nie wiem, czy jeszcze ktoś będzie. Myślę, że nie. A tak czy inaczej, ja dzisiaj robię leczo, które później będę porcjował i trzymał dla klientów, których na razie nie ma, ale liczę na to, że będą i trzeba być gotowym. A więc póki co rozmrozimy kawał wieprzowiny. Taki kawał wieprza, niech on sobie tutaj ładnie dochodzi, a ja później zacznę robić. Oczywiście będziemy nagrywali poszczególne etapy, żebyście też widzieli, jak to się robi z ręki restauratora, takiego, który już którąś tam knajpę w życiu prowadzi. Srelie robi z nudów barbecue. Ja może ten gulasz jutro zrobię. Ona się boi tym odpalać, więc ja tutaj wam pokażę. Uciekła. Dobra, grill uważam za odpalony. Dobra, mamy tu jeszcze zapeklowane mięcho, także będziemy tego używać. Pamiętajcie, patyczki wpierw trzeba zmoczyć, żeby one się nie przypalały. A tu się odmraża mój kawał wieprza. To zaraz zgaście, ja muszę tu ciąg wytworzyć. Trzeba tu otworzyć i tu otworzyć. Wtedy będzie ciąg. No to tak to zdusi, nie? A może te zapachy przyciągną jakiegoś klienta. Się lekko dymi. No a tu się tam cały czas ładnie pali, nie? Sobie działa. O, ale będziemy mieli piękne, mięsne. Srelia wrzuca te szaszłyki.
វាចំទៅចឹងសម្រាប់យើងហ្មង។
គាត់មិនដែលវាយលឹកដល់2ឆ្នាំ
Ten pies ma słabość do kotów. Dobra, zaraz zjemy grilla. A gulasz będę robił jutro. I tak te mięso dopiero się tam rozmraża. Tak, i tak dziś nic z tego nie będzie, bo to strasznie było zmrożone, nie? Witaminy.
Trzymajcie się.
A w tle słucham kanału Pitoń TV, polecam wszystkim. Oj, mamy chleb. Tylko chleb też by można było lekko przypiec. Żeby wejść w tempo tych szaszłyków, nie? Bo chleb to moment. Kebab w chlebie. Kebab tak zwany. Zaś ci ten nos. Patrz, wlazł tam. Tu mamy taki odkomarzacz. No i już mamy. Dobra, zjedlim, czas dogaszać. Zmywanie, bo nam się tutaj taki... No tutaj z tego, tu jest taka dziura, że wodą zalaliśmy. Poszło, nie? No pies będzie po tym biegał i do domu wbiegł. Słuchajcie, oglądam sobie teraz Włocha, prawie tam 750 tysięcy, więcej, 765 tysięcy subskrybentów. No widać, że facet się zna i mogę się założyć, że gdybym ja taką pizzę zrobił,
Guys, take a look, the pizza.
to by zaraz powiedzieli: Machaj przypalił, nie umie pizzy robić, kto to zje, spalenizna z jednej strony, a później niedopieczone.
Boom, baby! Woo! I mean, that's it.
Ja bym coś takiego zrobił, to Krzychu i widzowie w komentarzach zaraz bym miał, że tam spalone, spalone, chłopie, to się nie nadaje.
That's it. That's it. Done, done, done with this. Really? Really? I mean, tell me if this pizza is the best in the comment.
Ale właśnie tak robię, tak jak on tu pokazuje, żeby te ciasto odpoczywało, miało tą dłuższą fermentację, później w lodówce pod tymi kloszami, co zacząłem robić, także dużo się nie różnię, a przynajmniej nie przypalam. A tu kolejne przykłady tegoż samego autora.
A look of this pizza. When it's hot, we need to put the pizza. Boom! Voila, guys, take a look.
A więc co, trzeba przypalać, żeby być jak mistrz kuchni Włoch. Dobra, ja robię swoje. Teraz na weekend spodziewam się jakiejś fali klientów. Ja siedzę do późnych godzin, widzę, Australia też nie może spać. Zeszła na dół. Ja to zawsze coś mam jeszcze do roboty. A jak nie, to sobie jakiś dokumencik oglądam na YouTubach. Wracając jeszcze do tej pizzy, o której mówiłem, że są różne szkoły. Na przykład Krzychu zawsze swoją kawałek slice'a weźmie i mówi, zobacz, nie upada, stoi tak jak trzeba, nie? Nic nie cieknie i ona taka stoi na sztywno, można powiedzieć, trzymając za końcówkę tego kawałka. A wczoraj oglądałem kanał kulinarny czegoś z polskich fachowców i on mówi, ona tak nie może stać, tutaj jak ładnie to jest tego sera, jest taka świeżutka, to nie może być taki, mówi, sztywny, sztywny patyk, nie? Także to dla kogoś ktoś jest to pozytywna cecha, dla kogoś negatywna i odwrotnie. Tak więc różne szkoły, proszę Państwa. A ja cały czas oglądam tutaj tego Włocha i przyglądam, robię notatki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Słuchajcie, ja finalnie nie położyłem się nawet w ogóle spać. Siedziałem na internecie i tak zeszło do samego rana. Tak więc już widno, zrobiłem sobie kawę. Zobaczymy, później się położę. Psa wypuściłem, to sobie polata wcześnie. Słuchajcie, ale się wkręciłem i znowu oglądam Vito i znowu gdybym ja tak tutaj przypalił, to byście mnie chyba skrytykowali mocno. No a jednak on to robi, a nie przesiewa mąki, co wielu ekspertów, kucharzy, specjalistów od pizzy, pizzaioli mówi, żeby mąkę pierw przesiewać przez sita, żeby ona się napowietrzyła. On nigdy tego nie wykonywał, a obejrzałem już jego z 10-15 filmów dzisiaj. Ale było pięknie słonecznie i nagle coś takiego. Natychmiastowo pies wrócił. Słuchajcie, ja cały czas, kurde, na nogach. Psa wypuściłem, tu zamknąłem, bo wiecie, że kradną. I idę na kuchnię robić ciasto na pizzę. Upiekę też chleb. Czekam na dostawę mąki i mozzarelli, bo mi się mozzarella kończy. I później będę robił gulasz. Ale nie wiem, czy słyszeliście, oglądaliście Marcin z kanału Popa Spieprz. Zadeklarował się, że na dniach przyjeżdża, tak więc czekamy i ekipa powoli się kompletuje. Będą jeszcze inne osoby. Tak jak wam pokazywałem, no oglądałem się tych tutoriali przez całą noc, zresztą wcześniej też. No i często są sprzeczne jakieś informacje. Tak więc trzeba wypracować taką swoją szkołę na danej konkretnej mące, na danych konkretnych drożdżach, w konkretnym piecu, po swojemu i No, oczywiście wiedza jest potrzebna, ale trzeba to do siebie dostosować, do swoich też smaków, potrzeb i warunków. Teraz trzeba wpuścić psa, bo zaskomlał. A z tyłu jeszcze panienka z okienka jest. Zaraz wam pokażę. No, srejnie panienka z okienka. Dobra, ja działam. Dobra, zaczynam robotę. Robotę zaczynam od doszorowania łap, bo wiadomo, psa się dotyka i tak dalej. Ja teraz będę kręcił placki, znaczy się wyrabiał ciasto i na pizzę, i na chleb. Później ono sobie będzie odpoczywać, rosnąć, odpoczywać. Ja będę tam przekładał zgodnie ze sztuką, a w międzyczasie będę robił gulasz. To taki trochę gulasz, trochę leczo, coś pomiędzy. Po angielsku stew, tak? Cicho bądź. Wpierw jeszcze żarcie dla psa. Tu ma żołądki na surowo, a tutaj już niestety stekowa ta mielonka, ale ona już za długo leżała. Dla psa się jeszcze nada. Piernicza, aż mu się ogon trzęsie. Sreja zaczyna robić pranie. Ona niektóre rzeczy sobie dalej w misce pierze. Ale pies wpierw wyjadł surowiznę, a dopiero stekową wędlinkę bierze. Pierw tutaj sobie drożdże zaktywujemy, bo mamy instant, czyli trochę woda z cukrem, taka ciepła, nie gorąca, trochę mąki zaraz jeszcze dosypiemy. O, i teraz to rozmieszać. I odstawić na jakieś pół godziny, 15, tak, na powiedzmy 15 minut wystarczy. Spokojnie, 10. No słuchaj, znowu kąpię psa.
បាយលើ
Tak, bo on tu po różnych tych śmietnikach biega z tymi innymi psami cały czas.
រែងទៀត
Teraz trzeba się wytarzać. No teraz zaczęło padać jeszcze. Dosłownie po 5 minutach ładnie te drożdże się aktywują. Worki mamy z mąką po 2,5 kilo. Tutaj się nie martwcie, to pieprz się nam ostatnio tutaj, o, to nie jest w środku. Pieprz się rozsypał jak przy mieleniu. O, 2,5 kilo. Ja tu mam taką do podsypywania. No, widzę, stare czasy na łańcuszku się przypominają, co? Nie, nie, nie. Podeschnij. Podeschnij troszkę. Pies już na wolności w loży.
Zaraz mi powiedzą, nie można trzymać łyżki metalowej, jak się robi zaczyn drożdżowy. Wychodzi pięknie, jeszcze trochę zamieszamy. Mąkę już mam tutaj wsypaną. I będziemy działać. Te kontenerki bardzo mi się przydają jako do wyrabiania, bo miska za mała. I jako klosze później. I widzę też, jaki jest postęp. Nie muszę otwierać, klosza podnosić. Widzę, jaki jest postęp. Co tutaj chcesz? Rośnięcia, tak? Wyrastania, fermentacja. Mój guru, którego oglądałem ostatnio, nie przesiewał, ale ja trochę przesieję faktycznie. To znikną grudy, ona się ładniej na powietrzy. Zobaczymy, może to coś da, nie? A przynajmniej daje takie story, że będę mówił, panie, ja to mąkę przesiewam, nie? Tu jest też już sól dodana. Nie za dużo. Od razu się wymiesza, bo na górę. Oczywiście tak, wiecie, tak nie trzeba. No i dobra, wjeżdża zaczyn drożdżowy. Teraz to jeszcze wypłuczę wodą, bo i tak więcej wody potrzebuję. Tutaj trochę mąki, drożdży zostało na ściankach. Ja tu jedną lewą ręką nagrywam, ciasto robię, rozgniatam, a tu ten, przyjechały sprzęt. Dostawa. Słuchajcie, to będzie ciasto na chleb. Zaraz je przykrywam do wyrośnięcia jeszcze trochę. A te kule, które na szybko uformowałem, one jak najszybciej muszą się znaleźć w zamrażarce, żeby nie rosły już. Tam jakiś powolny proces fermentacji będzie zachodził, ale one idą do zamrożenia. A te, które mam zamrożone, wracają do lodówki, żeby były do użycia, nie? To na chleb, czy bagietki, cokolwiek, na pieczywo będzie tutaj sobie rosło jeszcze z godzinę około. A tamto już jest pomrożone. Kurde, niestety zaczęło padać. Słuchajcie, ja kończę odcinek. Polecamy Michał Elektryk, elektryk z Wyszkowa, Warszawy, jak potrzebujecie. Drewnem palona najlepsza pizzeria w Trójmieście i Pizza Pola, najlepsza pizzeria w Kambodży. Słuchajcie, jeżeli ktoś chce reklamę sobie wykupić, tutaj ja też zawsze wspominam, to są miejsca 300 dolków kosztuje. My już to drukujemy, logo potrzebne, także kontaktujcie się. Ja idę do swojej roboty, a tymczasem pozdrawiam, cześć i do następnego odcinka.